Siemano, siemano widzowie, z tej strony Kingucio. Dzisiaj gramy sobie z Takosem. E, I e, dzisiaj jest to odcinek bonusowy na tym kanale. Dzisiaj będzie jeszcze bonusowy odcinek z Fortnite'a. I dzisiaj będziemy tutaj tą moją okolicę tego mojego domku będziemy upiększać. Będziemy, ona będzie, że, będziemy robić, żeby ona była po prostu piękniejsza. Mamy żwir, mamy piasek i będziemy robili niebieski beton. A, tylko mam mało kwiatuszków, ale mam lapis. Ej, Takos, mogę lapis zniszczyć?
No wiesz.
Dobra. Dobra, to możesz mi, e, to możesz wykopać więcej lapisu, bo potrzebowałem go na barwnik. Eee...
Powiedziałeś to, gdy przybiegałem po lapis.
To dobrze. E, to się chyba robiło... Nie, to było tak. I to tak. I to tak. Nie. Jak to się robi? A, na dole cement. Na dole cement. I tutaj piasek. I to. Tak. Oś... A, tak. E, nie, źle.
Co tak duży
Musisz te spodnie zmienić, bo są bardzo brzydkie.
Co jest?
Ale są bardzo brudne. I z tyłu wyglądasz, jakby ktoś na ciebie narzygał.
E, dawno, czekaj, już poczekaj. Bo mi się tu coś zabawało. King Gucio. Dobra. Teraz potrzebujemy wiaderka z wodą.
Łapki lazurytu.
Dziękuję bardzo. trzydzieści lazurytu. Ja! Yy, potrzebujemy teraz iść tutaj. Wziąć ze źródełka wodę.
Naprawdę tam są
Wrócić tutaj. I teraz skopać to, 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 to i to. Drzwi też. Pyk, pyk. To też. O, tego szybek nie będziemy niszczyć. To będzie tylko wymieniane. I tutaj to cały dach trzeba też skopać. Dobra. Idę spać. O nie, no nie. I moja farma została zniszczona. Zniszczyłem niechcący swoją farmę. Dobra, i tak będę tutaj zmieniał.
To zmieniasz?
E, tak, to wszystko, cały domek będę zmieniał.
I będzie tam tu, gdzie teraz?
Będzie piękny, niebiesiutki domek.
Miejsce się zmieni?
Co?
Miejsce się zmieni?
Nie. Kolor.
A.
A to będziesz zmieniał swój domek później?
Ja?
No. Trzeba sobie ogarnąć żółt, żółte, bał, żółte barwniki. To żółty bałwnik. Okej. Teraz pyk, tutaj niebieski piasek. Um, tak dotąd. I teraz trzeba go oblać wodą.
Idę w podróż.
Dobra. Skopiemy te craftingi, żeby tutaj też był beton. Ok, mamy jedną całą ścianę. Teraz robimy drugą ścianę. Ale te piece też trzeba... O nie, dobra, nie trzeba jej w tej stronie akurat. Akurat z tej strony tego nie trzeba robić. Teraz tutaj musimy zrobić tak. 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 I tak. Ok. To teraz zniszczyć. Niżej. Pyk, pyk. Dobra. I robi się nam tu piękny niebieski domek. Mm. O.
Ale to łóżko trzeba niestety zniszczyć. Postawić. Na razie postawimy tutaj, bo tak zaraz będę to zmieniał. Ten wygląd tego domku. I jeszcze tutaj to, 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 to. Dobra. Teraz dajemy... Hmm, teraz jakby to zrobić? Dobra, wiemy co robimy. Tak, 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 tak. I tutaj wykładamy też niebieski kolor. I robimy tak. Dobra. Pięknie. Dobra. Tu będzie straszny duży bałagan. Teraz e, potrzebuję te skrzynki. No nie. O, jest. To. I te skrzynki postawimy sobie tutaj. Te łóżko postawimy tutaj. I teraz tak. Na dole damy... E, nie, to będzie za ważne. Tu damy jakieś e, badziewia. Różne takie rzeczy, które są... Nie, kartingi weźmiemy. Które są takie mało potrzebne nam. To nie. Nie. U nas na serwerze tym, co gramy teraz, walutą będzie um, miedź, więc to jest nasze pieniążki na tym serwerze. Na dole damy tu takie surowce i te inne, typu żelazo, lazuryt, to jabłuszko. Tutaj damy itemy, czyli wiadro, to, to damy sobie, niech będzie tutaj. Te piecyki przyniesiemy. O.
Podpaliłem się lawą, ale ugasiłem się.
Okej.
Zbieram na ciebie znów ten lapis.
Okay. Lazuryt. Dobra, takos mi zbiera tutaj lapis. Tutaj, albo nie, nie. Bo dobra.
dwadzieścia pięć.
I tu damy sobie... O tak. Tylko tu będzie tak wstawać będę, to będę mógł tracić... Nie, bo tutaj wstanę, dobra.
Dominik, co?
No.
No, dwadzieścia pięć lapis.
Spoko. I teraz pójdziemy. I teraz tak wygląda mój domek. Na tą chwilę, bo potem będziemy jeszcze go zmieniać.
O, ja mam To rzecz.
Dobra, tu chowamy to.
Wiem, jak zaczarować Gola.
Mm, to. To są drzwi, to nie. To idzie tutaj, tutaj, to nie, to idzie tutaj. To idzie tutaj. Ym. Dobra, na razie zróbmy to, co jest na to potrzebne.
Dominik Akagucio.
No.
Idę sobie przed siebie.
No.
Patrzę, a tu żelazo.
Mhm. Mm, dobra. I teraz resztę możemy tutaj wsadzić. Tylko że ten żelazny kilof gdzieś indziej. Jeszcze będę miał na planach do wybudowania e, Guimis Roomu. Dobra. Domek skończony. Ja go będę tu jeszcze upiększał. Tą farmę to w ogóle przeniesiemy. Ym, muszę wrócić do mojego magazynku po dirta. Ym, dobra, to zniszczymy. I to zaraz zrobimy. Okej. Okej. I dobra. I tutaj będzie farma. Inaczej jeszcze raz to zrobimy. Um, a to może... A dobra. W sumie zostawimy to tutaj te ozdoby tak jak było. Może kiedyś jeszcze to zmienię, bo na razie nie mam pomysłu na to. Więc nie wiem, po co to wszystko niszczyłem. Yy, bez sensu. I tu tylko farma jeszcze. No, tylko jeszcze nie wziąłem wiadra z wodą. Hmm, tu damy sobie wodę. I tu tak. Pyk, myk, ryk. Okej.
Jaka ty jesteś?
Mm. Tak, tak, wszystko. Dobra. Nie mamy więcej nasion, więc schowamy to. To możemy też tutaj dać, bo to jest roślinność. To damy tutaj. To weźmiemy, żeby zrobić łopatę. Um.
Tak. Okej. Dobra. No i widzowie, kończymy ten odcinek. Tutaj em, jeszcze to będę to kończył to. I potem po prostu w innym odcinku za pojutrze pokażę wam, jak to wygląda. No i pa.